Siemanelo widzowie, z tej strony ja, tak, dokładnie, Matrix tysiąc sto X i mówię wam siemanelo. W dzisiejszym odcinku coś nietypowego, niestandardowego, ponieważ chciałem wam przedstawić moją tier listę, yy, <clears throat> kurde, chciałem powiedzieć fangame'ów FNAFa. Yy, dziś będzie odcinek z tier listy, która będzie dotyczyła wszystkich gier Five Nights at Freddy's. Znaczy z tej franczyzy ogólnie, która wyszła od Scotta. No i tą właśnie tier listę chciałbym wam przedstawić. Będzie ona oparta o moje przeżycia z tych gier. Znaczy, będąc szczerym, to połowę z tych gier nie rozegrałem, a <laughs> drugą połowę częściowo. W sensie jedynkę, w sensie jedynkę, dwójkę, trójkę, czwórkę, piątkę, szóstkę chyba nie. Nie wiem, w sensie U C N-a na pewno rozgrywałem. Jedynkę przeszedłem, dwójkę, a jestem przy drugiej, trzeciej nocy, trójkę prawie całą przeszedłem, została mi Nightmare Mode, czwórkę w podobny sposób, yy, piątkę jestem przy drugiej nocy, jeśli chodzi o Security Breacha w połowie, yy, no, jeśli chodzi o fnaf A R nie sprawdzałem, ale ogarniam. Jeśli chodzi o fnaf V R, powiedzmy, <laughs> też ogarniam, yy, ale no nie grałem. U C N-a grałem nie jedną noc, nawet próbowałem przejść, yy, piętnaście na dwadzieścia z skutkiem zerowym, czyli totalne fiasko. Ale dobra, nieistotne, będę opowiadał w trakcie, bo no, nie chcę stracić jakby tego materiału, yy, ze względu na to, że O B S czasem bywa kapryśny. Dlatego nie będę się rozgadywał, bo ten odcinek minie na moim gadaniu. A jeszcze O B S będzie miał jakieś kaprysy i pójdzie się, no, czesać ten odcinek. Czekajcie, przerwę na moment.
Dobra, musiałem przerwać, żeby nie stracić tego materiału, bo byłoby mi szkoda go po prostu stracić. Okej, przy okazji nie zwracajcie proszę uwagi na te reklamy różnych po prostu marek i gier, ale usuwałem je pięciokrotnie. Znaczy nawet nie pięciokrotnie, pierdy, pierdyliard razy je usuwałem. I tak cholipa jasna, za przeproszeniem, znaczy... Kurka wodna, nie skupiajcie się na nich po prostu. Próbowałem je pierdyliard razy usuwać, ale i tak to zostają. Więc jeden pies, jak mi jakaś marka się przyczepi, że ich reklamuję i nie zapłaciłem im za to, to ja ich wyjaśnię spokojnie. Ale już po prostu nie byłem w stanie usuwać tych reklam gier, reklam marek, obuwia, biżuterii. Za przeproszeniem chuj wie czego. Dobra. Bo odcinek zleci na moim gadaniu i będzie tyle z tego. Dobra, to tak. Pierwsze. Mm, który by tu? Five Nights at Freddy's jeden. No to tak, standardowa... Znaczy, czekaj. Czekajcie, C. No jest S, A, S, K, A, B, C, D, F. No nie wiem właśnie. Może szybciutko zmienię. Dajcie mi jeszcze chwileczkę.
Ach, dobra, wróciliśmy. Oto moje kategorie. Zmieniłem je tros- troszkę. To tak, na samym dole totalny syf. Trochę wyżej ujdzie w tłoku. Trzeci od końca je, jest, nie jest aż tak źle. Czwarte od końca jest w miarę git. Trzecie od góry jest całkiem dobrze. Drugie od góry super ekstra. A na pierwszym miejscu sztos. Dobra, to tak, po pierwsze. No, pierwsza część, pierwszą część umieściłbym na... Hmm. Jest całkiem dobrze. Grałem, podobało mi się. Mm, nie mam zastrzeżeń do tej części. I bardzo podobał mi się też easter egg z, no, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty tam bodajże chyba siódmy, żebym teraz nie, nie skłamał. Ale jak wpisaliście to, to wam wyskakiwał na mordę Golden Freddy, także bardzo fajne. Druga część. No, dru- do drugiej części mam już zastrzeżenia, że trochę zbyt skomplikowana. Wiecie, no, marionetka, nakręcenie tej pozytywki, sprawdzanie wentów, sprawdzanie tych wentów, sprawdzanie korytarza, ale podobał mi się ten niepokój, który tam panował w tej grze. To, że nie miałeś pewniaka, nie miałeś tego zabezpieczenia, tych drzwi, że w każdej chwili ktoś może do ciebie wejść. Także mimo tych wszystkich wymienionych cech, no kurde. Super ekstra nie, całkiem git nie wiem, jest, jest w miarę git, tak bym powiedział. No. Trzecia część e, tej serii, akurat tu muszę powiedzieć, mm, nie wiem, czy bym dał do super ekstra, ale dałem do jest całkiem dobrze, bo akurat muszę przyznać, że podoba mi się y, najbardziej w tej części jumpscary fantomów. Znaczy, no, jumpscarem tego nie można nazwać, bo jumpscare to cię wydupia do ekranu y, game over. Ale bardzo mi się podoba ten efekt nightmare'ów. Co ja pieprzę. Chciałem powiedzieć fantomów. A w kwestii Springtrapa y, jest git. Powiem tak, jest dobrze. Jako jumpscare mógłby być trochę bardziej dopracowany w kwestii, no, straszenia. Wait a minute. Okej, mam nadzieję, że to się nagrywa. Miejmy nadzieję.
Ach, dobra. Kontynuując. Springtrap dobrze zrobiony. Klimat trzeciej części też fajnie zrobiony. Wenty, naprawienie systemu, wszystko to jest, bardzo mi się podoba. No, co prawda jak się dawało reboot all, to miałeś już przegwizdane totalnie, więc no, co tu dłużej się rozgadywać. Ogólnie bardzo fajna część, sześć na dziesięć, nawet sześć i pół na dziesięć, bardzo polecam. Pierwsza część, tak jak wcześniej wspomniałem, ocenkę dałem taką ze względu na nostalgię, no ale też ogólnie dobrze zrobiona. A dwójka, jak wcześniej dodawałem, skomplikowana, ale też się trzyma, dlatego jest niewiele niżej od poprzednich. O, FNAF czwórka. Tu już nie ma dyskusji, tu jest sztos po prostu. Czwórka, jumpscare, świetne. Designy postaci, świetne. Gameplay, świetny. Postacie, już mówiłem, świetne. Yy, minigierki, świetne. Policzcie, ile razy to powiedziałem, bo już nie pamiętam. Ja tego nie liczę. Po prostu gra cud, miód, Dawidy bankowe. Powaga. Bardzo polecam, szczerze. osiem i pół na dziesięć. Gdzieniegdzie nie umiem powiedzieć, czego mi brakowało w tym FNAFie. Coś bym może tam dodał. Coś może tak, żeby w pełni to była groza, totalny terror. Taki, taka masakra wręcz. Ale osiem i pół na dziesięć. Nie wiem, coś mi brakuje do tej dziewiątki. Część bardzo fajna. Polecam szczerze dla fanów horrorów. Ona działa głównie na słuch. Polecam. Designy wszystkich postaci są genialne i naprawdę bardzo mi się podobała. Yy, najbardziej z tych wszystkich postaci podoba mi się yy, ten, czekajcie, jak on się nazywał, ten, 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 yy, nie Dreadbear, tylko, a, Fredbear, tak, o ile dobrze zapamiętałem. Postać świetnie zrobiona, bardzo trudna do podłapania, bo strasznie cicho i w pizdu szybko zasuwa. Także no, świetna postać. Wiem, już to mówiłem kilka razy, ale bardzo mi się podoba ta postać. Ogólnie gra, mechanika, gameplay, wszystko. I na końcu ten tajemniczy kufer, którego do tej pory, do dzisiejszego dnia nikt nie rozwikłał. Yy, następna Sister Location. No, tu też nie jest źle. Co jest? Hmm. Dziwne. Dobra, czekajcie. Dam tutaj. I na moment przerwę nagrywkę.
Dobra. Okej. Jesteśmy z powrotem. Tu akurat teraz tak na szybko dodałem, ale Sister Location. Gameplaye dobre, znaczy gameplay całkiem, całkiem w porządku, jest git. Jumpscary też trzymają poziom, klimat równie mocny. No co tu się długo ro- rozgadywać. Czegoś mi brakuje. Tu dałbym akurat siedem na dziesięć. Nie wiem właśnie. To może bym na razie tak zostawił. Czegoś mi brakuje do pełnego sztosu. Dobra. Która tu jeszcze część by była? Yy... Czekaj, a yy, F F P S chyba teraz. Albo FNAF World? A nie wiem, dobra, to przelecę tak na szybko. To... Wybaczcie, chociaż... Nie, wybaczcie, ja mam... Ja nienawidzę FNAF Worlda. Troll U C N też nie. Troll FNAFa trójki też nie. Troll FNAFa czwórki tak samo. I innych wszystkie trolle totalny syf. Skończony syf. FNAF World też. Totalne gówno wręcz. Nie lubię tego. Jest tam, zdarzają się tam światy jeden lub dwa, które były faktycznie klimatyczne, ale tak poza tym to totalne gówno. Sorry. A R. Yy, tu bym dał. Nie jest aż tak źle. Co tu się dłużej rozgadać, to była gierka na telefon. No szukałeś animatronów jak po, w Pokémon Go. Taką mam na razie na ten temat wiedzę i ogólnie nie jest aż tak źle, jest całkiem spoko. No da się grać. W Security Breach Fury's Rage. Ogarniam gierkę, nie grałem, ale ogarniam co tam, o co tam chodzi. Taka sobie platformówka, czy no, takie łaziłeś w te i nazad, w lewo, w prawo, roz, rozdupcałeś wrogów, korzystałeś z super bonusów, kombosów i tak dalej i tak dalej. Tak mniej więcej to wyglądało. Co tu dłużej powiedzieć? FNAF V R Help Wanted. No, tu jest, z tego co się orientuję, jest całkiem spoko. Hmm. Jest całkiem dobrze. Chociaż, jak widziałem gameplay z tego, to jest podobno FNAF cztery, znaczy jest na stówę. A dobra, niech mi wam be-, niech tam będzie. FNAF V R Help Wanted jest spoko, bo tam widziałem FNAFa czwórkę, inne FNAFy, jest też e, Curse of Dreadbear, więc całkiem spoko. Freddy in Space dwa. Coś tam się orientuję w temacie, ale na razie bym dał tutaj. Yy, F F P S. No tu byłaby to miejsce.
Mogła, o pierwsze raczej nie, ale o drugie mogłaby walczyć, gdyby nie druga połowa, gdzie jest właśnie ta część symulatora. Jest całkiem dobrze. U C N mm, poprawił niektóre jumpscary. Też jest klimatyczny. Jest całkiem dobrze. Czegoś mi tu zabrakło. Teraz was zaskoczę, bo większość hejtuje tą część. A, chwila. No. I teraz największe zaskoczenie tego odcinka. Ale no. Największe zaskoczenie tego odcinka. Security Breach na sztos. Część z was pewnie teraz zrobiła takie wielkie oczy i myślą, kurwa człowieku, czy cię pojebało? Czy cię pogwizdało? Czy cię po... podzwoniło totalnie? No, powiem tak. Na wszystkie pytania odpowiem twierdząco. Dokładnie. Aczkolwiek nie do końca. Security Breach jest na szczycie, na równi z najbardziej przerażającą częścią, moim zdaniem, tej franczyzy, tylko z tego względu, że jest to najbardziej rozbudowany fnaf, jakiego do tej pory widziałem. Gameplay świetny moim zdaniem. Nie miałem wygórowanych wymagań. Znaczy, połowicznie miałem. Ale nie zawiodłem się. Tylko powiem tak. Gameplay rozbudowany, cudo. Jumpscary, no, kuleją, ale nie jest aż tak źle. W kwestii designów postaci, no to mógłbym wyszczególnić jedną postać, do której żywię szczególną sympatię, ale nie będę o tym wspominał. Ci, co wiedzą, to wiedzą. Ale no, nie o tym rozmowa. Co bym mógł tu jeszcze dodać? No po prostu gierka ogólnie spoko. Dodała, yy, no, odpowiedziała na mnóstwo pytań, ale i mnóstwo dodała. Jak prawie każdy fnaf, bo nie każdy. Ale no. Postacie, designy postaci mi się podobają ogólnie. Później też, aczkolwiek, no, nie wszystkie designy postaci później mi się podobają. No, design potem postaci Vanny, Burntrapa i tym podobnych też są fajne. Blob ogólnie też świetnie im wyszedł. No, ogólnie oceniam teraz zaskoczenie Security Breacha na osiem na dziesięć.
No dobra, aż tak nie wychodźmy. siedem i pół na dziesięć. Nie jest to zła część. Faktycznie z grozą trochę kuleje, ale jest to część, której moim zdaniem warto dać szansę. Nie jest ona kompletnie zła, nie jest ona tragiczna. Trzyma się, to jest najważniejsze. Zresztą jeszcze Ruin naprawi te błędy, więc nie ma co srać żarem. Na obecną chwilę tak prezentuje się moja tier lista. Jeśli macie jakieś uwagi, napiszcie w komentarzach. Czy wy byście też taką sporządzili, czy może niektóre FNAFy lub części tej gry właśnie dalibyście na inne miejsca. I możecie przeanalizować, czy każde zdanie, które padło z tych ust, miało jakikolwiek sens. Bo czasem się zastanawiam, co ja pierdolę. Powaga, czasem się zastanawiam. No i to by było na tyle. Siemanelo. A, byłbym zapomniał. Ocencie tą tier listę w skali od jednego do dziesięciu. To wszystko. Cześć.
Life. We ran the ditch, we ran the money. We ran on the ditch, we ran on the money. We got London on the track. On the track. Nigga.